W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Jest z nami Dawid Michelus, świeżo po przegraniu swojej debiutanckiej walki. Niejednogłośnie na punkty. Dawid, czego dziś zabrakło do postawienia tej kropki nad i?
Nie wiem, tak szczerze nie wiem, czego zabrakło, bo trenowałem bardzo ciężko. Wszystko sobie odrzucałem, to co nie było potrzebne, miałem dietę, brałem odżywki, ciężko trenowałem, wszystko odrzuciłem, te złe rzeczy, no złe. Na przykład kiedy mogłem spać, to spałem, przykładowo. Przygotowałem się z miesiąc do tej walki. Ciężko tutaj na Torwarze i w Pile trenowałem. I nie wiem, naprawdę pierwsza runda bardzo, bardzo ładnie wszystko mi wchodziło. Druga runda to samo. Zeszłem z drugiej rundy do narożnika i tak jakby wszystko zeszło ze mnie, z mięśni. Jakbym po prostu fizycznie nie był przygotowany. No faktycznie 61 kilo to nie jest moja waga, chociaż sam zdecydowałem przejść do niej jakieś ponad pół roku temu. Ale to naprawdę nie jest moja waga i to była moja ostatnia walka w 61 kilo, bo ja już z trenerami, swoim trenerem, trenerem kadry rozmawiałem o tym, że będę schodził do 56 kilo i na WSB do 54.
Choć nie byłeś faworytem, to jednak bardzo zdecydowanie ruszyłeś w tych dwóch pierwszych rundach na rywala.
Tak, taki był zamiar. Miałem ruszyć na niego i dać siebie wszystko, boksować to, co umiem. No niestety pierwsza, druga runda wygrana, trzecia, czwarta przegrana. W piątej rundzie wychodziłem, naprawdę dawałem z siebie wszystko. Biłem te ciosy z ostatnich moich sił, chociaż nie wiem dlaczego miałem tak mało sił w tej piątej rundzie, ogólnie w tej walce. Na tarczy z moim trenerem Sławomirem Nowickim. Jak miałem tarczę, biłem mocno, wszystko było ok, czułem się dobrze, a w walce jakoś to zeszło ze mnie po drugiej rundzie.
Była to twoja pierwsza walka bez kasku. Jak ty się czułeś w tej formule?
Bardzo dobrze się czuję w tej formule. Myślę, że następne walki będę wygrywał, ale niestety nie w tej wadze.
Ale rozumiem, że cię jeszcze zobaczymy w przyszłym roku na ringu na kolejnej gali.
Na pewno.
W takim razie powodzenia.